Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kazumi i dzisiaj Wam pokażę, jak stać się bogatym w jedną minutę. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Generalnie, kochani, jest taki bug, a raczej glitch, po prostu błąd w S S O, że kwiatki, które zbieramy na przykład do warsztatu w farach, wszędzie gdzieś na łąkach i w ogóle, możemy je spotkać po prostu i zebrać. To uwaga, len, czyli te żółte kwiatki oraz marzanna jest do sprzedaży za naprawdę duże pieniądze. Ale na tym możecie sobie właśnie dużo zaoszczędzić swoich starcoinsów, więc już Wam pokazuję co i jak. No i kochani, generalnie tak to właśnie wygląda, że uwaga. Pełny stak marzanny jest chyba za dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset, z tego co pamiętam, e, czyli niecałe trzydzieści tysięcy szylingów. Tutaj akurat nie mam pełnego, ale Wam mówię, bo właśnie od mojej znajomej. Natomiast, e, pełny stak tutaj lenu, niecałe piętnaście tysięcy szylingów. E, ogólnie tak, jeżeli chcecie mieć ogólnie, e, dziesięć tysięcy, bo jak wiecie, limit szylingów jest do dziesięciu tysięcy tylko, no to tutaj właśnie mm, musicie po prostu sobie rozdzielić. Ja sobie rozdzieliłam w ten sposób, że o, coś takiego można zrobić. To jest za sto pięćdziesiąt, a marzanna jest za, uwaga, trzysta, czyli jest po prostu droższa. Ale akurat len jest prawie wszędzie i jest jego dużo po prostu na tych łąkach, więc generalnie, y, musicie mieć sześćdziesiąt sześć, żeby sobie wypełnić tą całą kwotę jakby. Bo jak dorzucicie jeszcze jeden, to będzie dziesięć tysięcy pięćdziesiąt, więc to no, a można mieć tylko dziesięć tysięcy, limit jest taki. Ale generalnie naprawdę mega to jest spoko, więc sobie tutaj to rozmieńcie na te szylingi, musicie po prostu sobie porozdzielać, żeby mieć tą kwotę, nie? Do tych dziesięciu tysięcy. Także ja mówię, że tutaj tak len, y, sześćdziesiąt sześć kwiatków, a u marzanny to będzie, no nie wiem w sumie ile. Możemy zobaczyć. Wychodzi na to, że trzeba mieć tutaj, y, trzydzieści trzy, żeby sobie wypełnić, czyli to jest tyle dokładnie. No, <laughs> czyli generalnie wam tutaj policzyłam. No i mam nadzieję, że pomogłam wam po prostu zostać, y, bogatą osobą w S S O. <laughs> Ja teraz coś trochę może zademonstruję, bo tutaj mamy taki sklepik akurat, więc w sumie czemu nie? Uwaga, moi kochani, ja tutaj sobie wezmę troszkę mniej, bo akurat ja nie potrzebuję aż tylu, e, kwiatków, no bo wiecie, że ja akurat, y, no, mam już te dwa tysiące tak naprawdę, więc, e, szczerze <laughs> mówiąc, naprawdę nie potrzebuję tylu. Więc troszkę sobie tutaj oddamy tych kwiatków. Tu jest jakieś siedem tysięcy, to nie. I w ogóle tutaj rewolucje się dzieją, naprawdę. Tu jest, tu, o, tu jest niecałe siedem tysięcy, więc uwaga, sprzedajemy kwiatki. I kochani, to rzeczywiście działa. To jest po prostu jakby taki błąd gry. Um, Szczerze mówiąc, no i to w sumie tyle, nie? Tutaj możemy sobie jeszcze coś dać, tak szczerze mówiąc. Ile tutaj możemy dać jeszcze tego? No to tylko za dużo, to damy sobie jeszcze sześć. Pyk. O, i akurat mamy, uwaga, limit, czyli dziesięć tysięcy, nie? Także po prostu na to uważajcie, tak w sumie szczerze i to tyle. Także kochani, to jest generalnie na tyle. Też akurat zobaczyłam filmik zagranicznego S S-owego YouTube'a i tak mówię, no nie no, muszę was po prostu o tym poinformować, żebyście mieli taką okazję właśnie sobie zaoszczędzić te swoje Starcoinsy tak naprawdę i wykorzystać to póki jest, bo ten błąd może być, nie wiem, może dzisiaj naprawiony, może jutro, ale póki jest to dostępne, no to po prostu sobie z tego skorzystajcie. I tyle. Nie jest to jakiś bug, tylko po prostu jest taki glitch, po prostu błąd od strony S S O tak naprawdę. I moim zdaniem nie jest to nic złego. Także korzystajcie póki możecie. A ja się z nimi żegnam, trzymajcie się i do następnego. Życzę udanych zakupów.